Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Prawie dwa i pół tysiąca samochodów zostało zablokowanych nawet na kilkanaście godzin w korku, który stworzył się na drodze E osiemnaście na wysokości Tvedestrand. Przyczyną były samochody ciężarowe, które między innymi z powodu intensywnych opadów śniegu zablokowały drogę, stając w jej w poprzek i nie mogąc wyjechać. Oprócz tego również blokowały tą drogę samochody elektryczne z wyładowanymi akumulatorami, które również nie mogły jechać dalej. Zmarzniętym i oczekującym kierowcom pomagały odpowiednie służby, takie jak Czerwony Krzyż, wolontariusze czy policja. Korek miał długość nawet siedmiu kilometrów. Norweski rząd przedstawił pakiet pomocowy dla osób, które zostały w tym roku dotknięte przeraźliwymi cenami energii elektrycznej. Pieniądze mają trafić do wszystkich poszkodowanych, a nie tylko do, jak to było zapowiedziane wcześniej, osób, które otrzymują zasiłek mieszkaniowy. Premier obiecuje, że pieniądze trafią do osób potrzebujących jeszcze przed tegorocznymi świętami Bożego Narodzenia. Równocześnie z firmami energetycznymi dyskutowana jest możliwość przesunięcia opłat lub rozłożenia ich na raty. Więcej szczegółów i więcej informacji na ten temat znajdziecie w naszym artykule. Zapraszam. I pozostajemy w tematyce pieniędzy, ponieważ jak co roku została opublikowana lista Norwegów płacących największe podatki. Na czele tej listy z największym majątkiem znajduje się Sil Ingeroke, czyli norweski inwestor i przedsiębiorca, który ma majątek rzędu trzynaście i pół miliarda koron. Na drugim miejscu jest dwudziestoośmiolatek, który jest biedniejszy o jedenaście miliardów koron, jest to Gustav Witze. Pierwsza kobieta znalazła się na siódmym miejscu, ale jej majątek jest niestety dużo niższy niż chłopaków z przodu, bo tylko pięć przecinek sześć miliarda koron. Na liście niestety nie znalazłem swojego nazwiska, być może jest twoje, poszukaj. No i Wizz Air, który kontynuuje ograniczanie swoich tras z Polski i do Polski. Proces rozpoczął się jeszcze w październiku, ale teraz nabiera tempa, a w styczniu ma zostać zdjętych kolejnych trzydzieści sześć połączeń. Prezes Wizz Aira motywuje to tym, że w Polsce proces szczepienia idzie dosyć słabo i dużo słabiej niż w innych krajach, ale polski rynek jest dla niego ważny, więc w przyszłości na pewno uda się zwiększyć tą liczbę połączeń. Na chwilę obecną wiemy, że znikną między innymi dwie trasy do Oslo z Rzeszowa i z Lublina, trasa do Tromsø z Gdańska oraz połączenie Szczecin-Bergen. Także średnio. A przed nami święta, czyli prezenty, choinki, Mikołaj i renifery. Niestety reniferów nie lubią rolnicy z Inmar, ponieważ po pierwsze nie ma wśród nich Rudolfa, po drugie nie przynoszą prezentów, a po trzecie wchodzą na nie swoje pola, ale na pola rolników z Inmar, na których to polach będą pasły się w przyszłości rolników zwierzęta.
Konflikt pomiędzy właścicielami reniferów, nie Mikołajem, a właścicielami pól, też nie Mikołajem, trwa już od kilku lat i do tego stopnia się polaryzuje, że sprawą zajął się burmistrz, który zlecił załatwienie tej sprawy odpowiedniemu ministrowi, aby załatwił to na szczeblu krajowym. Niestety nie wiadomo, jak będzie ta sprawa się rozwijała, ale prawdopodobnie Mikołaj nie istnieje. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć!